Cześć! Dzisiaj kolejne buty do czyszczenia, a więc takie ze skóry licowej. Trzeba będzie je wyczyścić, ponieważ są zabrudzenia. I do roboty. Co będzie nam potrzebne? Pianka, szczotka, jak widzicie już w użyciu, oraz ściereczka. I co robimy? Patrzcie sobie na to. Jak widzieliście, w ten oto szybki sposób wyczyszczony został but. Mhm. Tu jest wszystko wyczyszczone. Tutaj ten jest dopiero do czyszczenia. Podeszwa Też jest ciemniejsza. Efekt jest fajny. Skóra jest nadal miękka. Musi teraz przesnąć. W warunkach pokojowych jakąś godzinkę sobie takie buty muszą poleżeć. Następnie do skóry licowej, pamiętajcie, trzeba odpowiedni krem nałożyć, żeby tą skórę po czyszczeniu nawilżyć. Może też być balsam, ale tutaj raczej bym coś pod kolor, czyli jakiś czarny krem bym tutaj preferował, żeby to jednak ten kolor też się troszeczkę poprawił i żeby była skóra nawilżona. To na tyle, słuchajcie. Pianka kolejny raz się sprawdziła rewelacyjnie. Pozdrawiam serdecznie, Szewc Damian. Cześć.